Witajcie kochani, uwielbiamy paprykę, a zwłaszcza mój mąż uwielbia papryki ostre. I w tym roku e, przerobiłam ponad, ponad czterdzieści kilogramów papryk. Nie wszystkie oczywiście były z naszego ogrodu, niektóre tutaj po sąsiedzku zakupione, ale większość jednak mieliśmy swoich papryk. I teraz zobaczcie, mam mnóstwo pięknych, wspaniałych nasion. Na sam koniec sezonu to już było takie no, bardzo smutne, że robi się zimno, a papryki jeszcze miały tyle kwiatków, jeszcze miały tyle owoców, dlatego, niedojrzałych oczywiście, dlatego niektóre z nich przyniosłam do domu, żeby tutaj przezimowały i e, ciesząc się z tego, że papryka jest rośliną wieloletnią, mam nadzieję, że w przyszłym roku te trzy krzaczki papryki, które mam e, w oranżerii, już nie będą musiały rosnąć od malutkiego ziarenka, tylko właśnie będą już tylko powiększały swoją masę zieloną, a co za tym idzie, będą miały o wiele, o wiele więcej owoców. Te ostatnie papryki e, przerobiłam na taki miks, na takie mieszanki i nazwałam to pożegnaniem z papryką. Tutaj są różnego rodzaju papryki, to mm, papryki oczywiście ostre, ale i też różne reszteczki papryk słodkich. I bardzo lubię właśnie, kiedy przynoszę mężowi te słoiki, bo każda papryczka, którą wyciąga, ma inny kształt i jest przynajmniej kilka rodzajów papryk. Te malutkie papryczki to są właśnie te, które są dwie w oranżerii na zimowaniu tutaj u nas. One były mega, mega ostre, chyba najostrzejsze, tak jak mówiłeś. Te malutkie, one taki miały kolor żółtawy.
Tak, te były najostrzejsze z papryk, które my mieliśmy. Natomiast <clears throat> dostaliśmy na wymianie nasion takie papryczki
Tak. Papryczki habanero.
habanero.
Tak.
Kochani, bardzo dziękuję pani, która dała nam te papryczki, bo to jest już taka moc, że takich papryk tak mocnych jeszcze nie jadłem. Nie wiem, czy to, czy to jest najmocniejsza papryka, ale, ale tak, jedna z najostrzejszych.
Ale jedna z najostrzejszych.
Wziąłem dosłownie taki malutki kawałek sobie odciąłem. No to naprawdę, to jest...
I to z takiej wysuszonej papryki, prawda?
Tak, tak, tak.
I właśnie wczoraj wyjmowałam te wszystkie nasiona, I Krzyś mówi, tego nie wyrzucaj, no bo ja chciałam te skóry wyrzucić wysuszone. On mówi nie, że, że tego nie wyrzucać, bo ty to wszystko będziesz jadł, tak?
No nie. Znaczy zrobimy, zmielimy to, tak, tak, tak.
Zmieli... Aha, w tym sensie, że chcesz to zmielić, no, no to to trzeba, to trzeba tak, no to trzeba w takim razie przynajmniej ten dosuszyć.
Tak, no bo one suche są już.
A ta papryka, jak mówiłeś, ona była najmniej ostra z tych wszystkich, prawda?
Tak.
Tak. I teraz jakie mamy papryki, yy, yy, oprócz tych, które już sadziliśmy, to tutaj yy, też jest, jest, właśnie to jest to na wymianie nasion, że w zasadzie niewiele osób podaje odmianę, ale i też może po prostu tej odmiany nie znać. Dlatego nasiona z tej papryczki zostały opisane e, strączki cienkie, długości około dziesięć centymetrów, więc tych nasion mam sporo i jest to taka klasyczna chyba papryczka chilli, taka dosyć ostra. Teraz tutaj znowu mamy taki opis, czyli chilli strong około dwudziestocentymetrowy, czyli to jest, znaczy, że to jest ta papryka taka średnia. Tu mam nadzieję, że też będzie ta papryka Ci smakować, bo ona została opisana jako papryka ostra z Tajlandii. A przecież tamtejsza kuchnia tajska też jest znana z tego, że jest to kuchnia ostra. Więc takie, ma już takie piękne, żółciutkie e, nasionka. Myślę, że będzie, będzie miała swoją moc. Tu mamy klasyczną naszą paprykę, która też dostałam na wymianie nasion, Siberian House Chilli, ale jest to papryka znana nam. Natomiast tutaj w tym roku Siberian House Chilli miała kłopot, żeby dojrzeć do koloru czerwonego i w dużej mierze właśnie była taka zbierana, jeszcze nie czerwona. No i tu właśnie mamy kilka, dosłownie kilkanaście nasion papryki habanero. I jeszcze cieszę się, bo od Zosi, tylko już od Zosi Włoszki, tak ją będę nazywać, już mam spakowane te nasiona i tam ona nam dała też ostrą papryczkę peperoncino. Tak się nazywa. Jak wiecie, mój mąż lubi bardzo ostre papryki, dlatego niektóre z nich, tutaj mamy akurat papryki pomidorowe, tych papryk miałam e, chyba e, osiem, dziesięć e, krzaków w donicach, więc po prostu zostały pocięte na ćwiartki i e, razem z tymi nasionami, które mają tę właśnie swoją ostrość, tę moc, zostały zawekowane. Czyli jak jest taki słoiczek z nasionami, to na pewno jest to bardzo, bardzo ostre, a niektóre z tych papryczek właśnie zostały pozbawione gniazd nasiennych i to jest zapewne też bardzo ostre, ale nie aż tak.
I właśnie to pożegnanie z papryką, tak wzorując się na filmie, na tytule filmu Pożegnanie z Afryką, to to, wiecie, kochani, przerabiałam tyle, tyle kilogramów tej papryki, to... Yy, a ja akurat mam taką wrażliwość na tę ostrość i ja nie muszę papryki próbować, bo wystarczy jej zapach i on już jest dla mnie drażniący. Więc ja tych papryk nie jem, tak jak je to mój mąż, ale właśnie ostatnie słoiki, tak powiem, z dużą ulgą nazwałam pożegnaniem z papryką, bo to już było po prostu dosyć, jak dla mnie. Kochani, jeżeli rozpoznajecie, jeżeli rozpoznajecie nazwy tych odmian papryk, to tak w zasadzie można tylko po, poznać po wyglądzie takiego wysuszonego strąka. To napiszcie w komentarzu, co to może być za papryka. Tutaj mamy też taką paprykę, właśnie jeżeli wiecie, co to jest za odmiana, to napiszcie. A jeżeli macie jakieś jeszcze swoje nasiona mocnych, ostrych papryk, czy też jakieś swoje ulubione odmiany, to napiszcie w komentarzu, bo my bardzo chętnie albo się wymienimy na takie nasiona, albo po prostu będziemy szukać takich odmian. Jeden z naszych znajomych to jest Pedro, który jest głównym bohaterem filmu Ziarno Świadomości i bardzo Wam ten film serdecznie, serdecznie polecamy. Też kocha ostrą paprykę i on ma ponad trzysta odmian ostrej papryki, ale Pedro mieszka bardzo, bardzo daleko na Podlasiu. Film Ziarno Świadomości jest warto obejrzeć. To nie jest film dostępny, może teraz już na jakiejś platformie filmowej można wypożyczyć ten film. Natomiast nie jest on tak do obejrzenia w kinie, tylko w kinie objazdowym czy w jakimś małym takim klubiku filmowym. Więc jeżeli w Waszej okolicy będzie ten film emitowany, to koniecznie na niego pójdźcie, bo naprawdę warto jest to zobaczyć. Więc kochani, czekamy na informacje, jakie jeszcze odmiany papryki bardzo, bardzo ostre uprawiacie i czy macie nasiona tych papryk. A ja teraz pójdę do, o, pójdę teraz do oranżerii, pójdę z psem. Kot śpi tutaj obok mnie, pies domaga się, żeby iść na spacer, a ja siedzę sobie z nasionami papryki w ten poniedziałkowy poranek i będę za chwileczkę te nasiona pakować. Pozdrawiamy Was, kochani, serdecznie.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.